Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wcale nie musisz jeść regularnie podczas odchudzania się. Jeżeli oglądaliście wcześniejsze moje filmy, jeżeli śledzicie moje media społecznościowe, to na pewno już jesteście bogatsi w tę wiedzę, że podczas procesu chudnięcia najważniejszy jest ujemny bilans kaloryczny. Co to znaczy? Oznacza to, że musimy spożywać o niewiele mniej kalorii dziennie, niżeli tak naprawdę potrzebujemy. Na swoim Facebooku, na fanpage'u facebookowym udostępniłam niedawno w poście wzór, jak sobie swoje zapotrzebowanie wyliczyć, po prostu za pomocą długopisu i kartki. Także odsyłam Was na Facebooka, policzcie sobie zapotrzebowanie, a potem tutaj wróćcie do tego filmiku, bo dzisiaj chciałabym poruszyć właśnie ten temat, o co dokładnie chodzi w tym regularnym jedzeniu, dlaczego wcale nie trzeba i jak ja w ogóle do tego podchodzę i jak ja się z tym obsługuję na co dzień. I w sumie najważniejsza odpowiedź już padła w tym filmiku. Żeby schudnąć, trzeba po prostu jeść mniej kalorii niż tak naprawdę potrzebujemy. Więc dlaczego w ogóle jest jakiś taki mit jedzenia regularnie, jedzenia co 3 godziny, jakiegoś podkręcania metabolizmu i o co w tym chodzi? Słuchajcie, ja już niedawno na swoim Instagramie mówiłam, że na dobrą sprawę podkręcenie metabolizmu nie istnieje. Nie ma czegoś takiego jak podkręcenie funkcji życiowych, które przyspieszą jakieś spalanie. Można oczywiście jakimiś dziwnymi środkami podnosić temperaturę, bo przecież spalanie się dzieje w temperaturze, podnosić ciśnienie, podnosić puls, ale tabletki, które w ten sposób mają nas odchudzać, są nielegalne, więc porzućmy w ogóle myśl o podkręcanym metabolizmie, bo takie coś nam nie jest potrzebne. Ja podczas swojego odchudzania, podczas tego okresu, kiedy schudłam swoje te prawie 40 kilo, nie podkręcałam metabolizmu. Nie wierzę w to, że jedzenie, nie wiem, grejpfruta na czczo, czy picie octu jabłkowego przed posiłkiem jakoś ma coś we mnie podkręcić. To jest po prostu fizycznie niemożliwe, jest to jakiś powielany mit najzwyczajniej w świecie. Ale wracając do regularnego jedzenia, o co w tym chodzi? Jest taki mit, że trzeba jeść, załóżmy tam 5 posiłków dziennie co 3 godziny, takie rzeczy się słyszy. Albo też jest inna szkoła, że po prostu 3 duże posiłki w ciągu dnia, byleby tam, nie wiem, skończyć do godziny 18. Albo są teorie o oknach żywieniowych, że tam 12 godzin jedzenia, 12 godzin niejedzenia. Tego akurat nie ogarniam, bo nigdy czegoś takiego nie stosowałam. W każdym razie, nieważne jest to, w jakim czasie spożyjecie tą ilość kalorii, którą sobie wyliczycie już do odchudzania się. To jest absolutnie nieważne, ale według mnie jest to bardzo potrzebne, żeby rozbić to sobie na regularne pory, ale nie tak bardzo regularne, że sobie ustalicie, nie wiem, 7, 10, 13, 16, 19 i będziecie z zegarkiem w ręku do tych posiłków siadać. Chodzi o mniej więcej ustalenie sobie jakiegoś rytuału, jakichś mniej więcej takich pór, kiedy możecie usiąść do posiłku. Jak już powiedziałam, na odchudzanie absolutnie nie wpłynie to, czy wy zjecie obiad o 13 czy o 15. To nie jest tak, że nagle komórki tłuszczowe są gotowe tylko tam, wiecie, o godzinie 13, a o 15 to już przepadło. Nie ma czegoś takiego. Ale uważam, że człowiek, który się odchudza, który jeszcze nie daj Boże wcześniej, na przykład tak jak ja, miał problemy z opanowaniem jedzenia, miał problemy z kompulsywnym objadaniem się, z nieregularnością, która doprowadzała do tego, że wieczorem się obżerał i tak dalej, i tak dalej, to dla zdrowia i dla takiego, nie wiem jak to powiedzieć, dla takiej higieny psychicznej najlepiej jest sobie mniej więcej ustalić jakieś pory, bo według mnie działa to na nas troszeczkę terapeutycznie. Dzięki temu, że ja rozbiłam sobie dzień w ten sposób, że jak się budzę, załóżmy o 7 rano, to już o 7:30 jem śniadanie, a potem mniej więcej na oko jem następny posiłek co 2,5 godziny do 3,5. No bo wiadomo, mogę być akurat w pracy, mogę być akurat, no nie wiem, w kolejce w sklepie, mogę jechać akurat autem czy autobusem, więc to nie jest tak, że z zegarkiem w ręku wyciągam jedzenie i siadam do posiłku, choćby nie wiadomo co. Po prostu mniej więcej mam ustaloną taką porę co 2,5, co 3,5 godziny i wtedy siadam do następnego posiłku. Tym sposobem ilość posiłków jest uzależniona od tego, o której się obudziłam. Czyli załóżmy, jeżeli wstanę o 10, a kładę się o 23, to tych posiłków będzie raczej mniej. Jeżeli wstanę o 7, a kładę się o 11 w nocy, o 23, no to wiadomo, że tych posiłków będzie więcej, najzwyczajniej w świecie. Po prostu tak to sobie ustawiam, żeby nie chodzić no, głodnym po prostu przez pół dnia. W czym mi to pomogło? Bo to jest bardzo ważne. Pomogło mi to w tym, żeby nie rzucać się na jedzenie, bo dzięki temu, że mam ustalone pory, regularnie dostarczam sobie jedzenie, więc minimalizuję głód ten fizyczny i ten psychiczny i dzięki temu nie rzucam się na jedzenie. Nie ma tak, że chodzę po domu, idę do lodówki i myślę sobie, o co bym zjadła, bo w sumie to ja dzisiaj nic nie jadłam, a w sumie to nie wiem kiedy zjem, a kiedy ugotować, da, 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 da. Po prostu jestem gotowa na następny posiłek, siadam do niego i go najzwyczajniej w świecie jem, nie kusi mnie to do podjadania. Co dalej? Dzięki temu nie mam wieczornych napadów głodu, ponieważ od samego rana dostarczam sobie jedzenie różnorodne, na przykład, nie wiem, śniadanie słone, drugie śniadanie słodkie, potem obiad słony, przekąska po obiedzie jakaś słodka. Mam różnorodny jadłospis i dzięki temu nie mam wieczorami takich napadów wilczego głodu, bo wcześniej sobie ten dzień zapełniam, urozmaicam go sobie jedzeniem i uważam, że na mnie to działa naprawdę, no naprawdę fantastycznie.
Kolejnym plusem jest to, że idąc na zakupy albo w ogóle zabierając się do gotowania, ja jestem niemal zawsze gotowa, ponieważ mam mniej więcej ustalone w głowie, co chcę jeść, już mam jakieś swoje rytuały, bardzo lubię powtarzać posiłki, mi posiłki się nie nudzą, absolutnie, mogę kilka dni z rzędu jeść to samo nawet. Ale dzięki temu, że mam jakiś system taki opracowany w głowie, bo to nie jest tak, że ja mam gdzieś to rozpisane na liście, czy że ktoś mi to kazał robić. Sama ze sobą usiadłam i zastanowiłam się po prostu, co ile chcę jeść, jak chcę jeść, jak chcę jeść i do tego po prostu planuję sobie zakupy, planuję sobie gotowanie. Dzięki temu nie wchodzę do sklepu i nie kupuję wszystkiego i nie kusi mnie do niezdrowych rzeczy, bo mam swój plan w głowie. I dzięki temu, jak gotuję, to też jestem taka zrównoważona. Wiecie, że nie ma tak nagle, że o Jezus, jestem taka głodna, to ja teraz zrobię hamburgery z frytkami, jeszcze z jakimś sosem i jeszcze upiekę babeczki i to wszystko zjem na jeden posiłek, bo przecież cały dzień nie jadłam, a w końcu mam czas na gotowanie i w końcu mam czas, żeby spokojnie usiąść zjeść. Nie. Dzięki temu, że rozbijam to sobie na małe posiłki i różnorodne, regularne, w miarę regularne, to dzięki temu nie mam takich ciągutek do skręcania w złe uliczki. Reasumując to, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Organizm nie jest w stanie na przykład obrazić się na odchudzanie, obrazić się na Was, że zjedliście obiad o 16, a nie o 14 i nie jest w stanie wtedy nagle wyłączyć odchudzania, bo nie na tym to polega. Polega to na tym, że będziemy dostarczać mniejszą ilość kalorii i dzięki temu zapasy będą brane z naszej tkanki tłuszczowej. Także pora jedzenia nie jest kluczowa w odchudzaniu się, ale jest bardzo kluczowa w takim aspekcie psychicznym odchudzania się, w uporządkowaniu swojego życia, które najprawdopodobniej wcześniej nie było jakieś super regularne, ponieważ jakimś sposobem doprowadziliśmy się do nadwagi czy do otyłości. Także pamiętajcie, nie jest to kluczowe, ale trzymanie ręki na pulsie naprawdę, ale to naprawdę pomaga i mogę Wam z ręką na sercu powiedzieć, że mi to bardzo ułatwiło życie i bardzo mi to pomaga podczas procesu odchudzania się. Kochani, na dzisiaj to tyle. Jak zwykle krótko, zwięźle i na temat. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam Was także na mojego Facebooka oraz na mojego Instagrama. Jeżeli macie ochotę na filmy, które skupiają się na jakimś jednym temacie albo jednym problemie, który Was interesuje, o którym chcielibyście posłuchać, to piszcie mi propozycje w komentarzach, ja zawsze wszystko czytam i bardzo chętnie po prostu nagram coś, o co Wy prosicie i czego Wy potrzebujecie. Na dzisiaj to tyle, dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w następnym filmie, pa pa!